Han Jan Historia, dziękuję, że jesteś z nami. Nie zapomnij zasubskrybować i włączyć opcji dzwoneczka, żeby nie pominąć żadnego filmu.
Chwileczkę, chwileczkę. Może Państwa zaciekawi, jak powstaje taka płyta. No ogólnie wiadomo, że płyty nagrywa się.
No tak, ale gdzie?
Właśnie w tym budynku. Jest to atelier. Zajrzyjmy tam, dobrze?
Próby i nagranie. Tośmy dobrze trafili.
Tak, trafiliśmy bardzo dobrze, tylko ciekaw jestem na jaki moment. O, widzi pani, zaraz wyjdzie pewnie z kabiny mikser i powie. O, idzie, idzie, ten w białym kitlu, widzi pani?
Panowie, to by było dobre, tylko talerz jest trochę za głośny.
To jest wynik próby słuchanej w kabinie. A teraz właściwe nagranie.
Co to? Obcym nie wolno.
No, trudno, nie wolno. Przyjrzyjmy się w takim razie orkiestrze.
Poproszę o bułeczkę i herbatę, tylko go.
Tak, zaraz. Czekają tylko na sygnał z kabiny.
Proszę pana, ten mikser mówił, że talerz był za głośno. Co to znaczy?
Zaraz pani zobaczy. Widzi pani? To ten, przyczaił się. Na pewno znowu walnie.
Panowie, stop, prosiłem, żeby do śpiewu trochę ciszej grać.
Uwaga, skorzystajmy, proszę pani, z tego, że mikser jest tutaj zajęty krytyką i z tego, że drzwi do kabiny otwarte. Wejdźmy tam.
Myśli pan, że nas nie zauważy?
No, nikt nie zauważy, mamy przecież czapki niewidki na głowie.
<laughs> Co to za płyta?
A to jest właśnie woskówka. Płyta z wosku, na której nagrywa się. Zaraz to zresztą zobaczymy. Na razie płytę odkurzę. O, a teraz przesuwa się lawę z rylcem. Widzi pani?
Tak.
I wosku. Teraz tylko sygnał dla orkiestry i już nagrywa się.
Nic się nie widzi.
No, oczywiście, drgania szafirowego rylca są niedostrzegalne. Rylec, drgając, żłobi jednak w płycie woskowej rowy.
I to jest ten jak gdyby uwięziony dźwięk.
Tak jest. Bardzo to ładnie pani opisała. O, a tutaj, proszę pani, mikser reguluje natężenie dźwięku, jego modulację. To amplifikator, który wzmacnia drga elektryczne, jakie powstają w mikrofonie. Te same drgania, które powodują mechaniczne drganie rylca.
Tak.
Proszę pana, a skąd wiadomo, że coś jest za głośne? A co pan inżynier wie, że tu jesteśmy?
No przecież nie jestem głuchy, słyszę państwa doskonale.
A dlaczego my tutaj w kabinie słyszymy orkiestrę?
Bardzo proste. Jest głośnik na ścianie.
O, właśnie.
To taka prosta żołnierska piosenka, nutą marszoprogu drga. Nic jej nie zmąci, chyba że wojenka. Ej, nasza kochana to piosenka.
Więc to już jest płyta.
To jest dopiero woskówka. Ostrożnie, proszę pani.
To gorąca jeszcze.
Ech, zimna przecież. Prosiłem, żeby była gorąca. Zimna.
Ta woskówka powędruje do fabryki. W fabryce ogląda ją majster. Patrzy, czy nie ma skaz. Nie ma? Doskonale, pokryje ją teraz grafitem sproszkowanym. Umocuje teraz na takiej patelni
Mhm.
i włoży razem z tą patelnią na kilkanaście godzin do wanny galwanizacyjnej. W tej wannie woskówka pokryje się metalem. Po upływie ustalonego czasu zdejmuje się metalową powłokę z woskówki i taki metalowy negatyw nosi nazwę ojca. Ojciec będzie służył do sfabrykowania negatywu wtórnego. Ten negatyw wtórny otrzyma się tak samo. Następuje ponowny proces galwanizacji. Tym razem metalowego negatywu. W tej drugiej galwanizacji otrzymujemy już pozytyw metalowy. Ten pozytyw da się czule matką i może już być grany jako normalna metalowa płyta.
Śmieszne.
Z tego pozytywu zrobi się jeszcze raz galwaniczną odbitkę.
Jeszcze raz?
No tak, przecież musimy mieć negatyw, albo prawidłowo mówiąc matrycę do masowej produkcji płyt. No ale nie będziemy się przyglądać galwanizacji, tylko od razu przyjrzyjmy się srebrzeniu i polerowaniu metalowej matrycy. A tutaj centruje się matrycę tak, aby zrobiony otwór wypadł ściśle w środku płyty. Płytę się obtacza, oprawia, no i następuje tłoczenie. No i zapomnieliśmy właśnie tutaj o masie, z której robi się płyty. Widzi pani, tu właśnie miesza się różne składniki, na tych gorących walcach rozrabia się tę masę.
I z tej masy robi się płyty?
Tak, tak, z tej masy. Zaraz zobaczymy w tłoczarni, jak właśnie z tego ciasta powstają płyty.
Prasowacz przygotował matrycę, nakłada nalepkę, teraz rozrabia ciepłą, ciepłą masę.
Zupełnie jak ciasto.
Zupełnie jak ciasto. Nakłada porcyjkę i naklejkę z drugiej strony, przykrywa drugą matrycą i wkłada do prasy hydraulicznej.
Poszło ciasto do pieca.
Tak, tylko że w tym piecu jest znacznie większe ciśnienie. O, jak się ściska.
Aha.
A w międzyczasie szykuje się następną porcję.
Zanim ta nie dojdzie.
Właśnie, czas jest ściśle wymierzony. Robotnicy pracują na akord i nie ma tutaj ani chwili czasu do stracenia.
Co to? Nie chcę odejść. Ciasto się przypaliło.
Nie ma obawy, proszę pani, zejdzie. O, widzi pani?
O.
Proszę, cudna, gorąca płyta. I tak, i teraz już możemy ją państwu nagrać. Proszę.